Ten film powstał dzięki wsparciu naszych patronów na Patronite i YouTube. Dziękujemy. Witajcie moi drodzy w kolejnym materiale na naszym kanale. Mamy już wtorek i dziś jest dosyć ciekawy dzień, ponieważ lokalnie po południu wieczorem mogą wystąpić słabe burze w Polsce południowej, ale zanim do tego przejdziemy, szybka informacja i szybkie zdjęcia, piękne zdjęcie, dzisiejsza końcówka dnia w Wadowicach, zdjęcie pani Jola Hans. Gratuluję zdobyczy, bardzo ładny widok, zawsze takie chmury piętra średniego, jak już wspominałem wcześniej, przy zachodzącym słońcu mi się bardzo podobają. A my już przechodzimy do sytuacji, jaka przed południem jest do zaobserwowania w Europie i widzimy przede wszystkim zachmurzenie, szczególnie w południowej Europie oraz tutaj na wschód oraz nad naszym obszarem. Generalnie nad północą mamy, na północnym wschodzie mamy wyż Klemens, natomiast w wielu miejscach Europy Centralnej, zachodniej chmury. No i tutaj będziemy dziś przyglądać się zaraz dokładniej tym wszystkim układom. Tu przede wszystkim mamy niż ELFI z systemem frontów atmosferycznych i przybliżamy sobie do tego miejsca. No i ten system frontów atmosferycznych, szczególnie w południowej części, powoduje bardzo dużą liczbę opadów, szczególnie w Rumunii, szczególnie na zachodniej Ukrainie. W Polsce już zdecydowanie mniej, no ale ten falujący front atmosferyczny skierowany z południa w kierunku północnym również nad Polskę daje się we znaki, szczególnie na Bałkanach, Albania, tutaj Włochy południowe, burze, konwekcja całkiem silna, te burze szczególnie na wybrzeżu adriatyckim były dosyć silne, tworzyły się układy konwekcyjne. Te układy konwekcyjne nadal się tworzą, ten cały system przemieszcza się w kierunku wschodu. Natomiast jak przejrzyjmy sobie na zachodzie, przejrzyjmy się na zachodzie Europy, Hiszpania. W przypadku Hiszpanii znów mamy piękną, wyżową pogodę związaną z wyżem, który tu się znajduje. Całe zachmurzenie przemieszcza się na północ od Hiszpanii w kierunku Francji, nad którą mamy dosyć dużo chmur. W Hiszpanii tych chmur nie ma. Przejdźmy natomiast do Polski. W przypadku Polski zachmurzenie duże do całkowitego w wielu miejscach kraju, szczególnie o poranku. Jedynie w Polsce północno-zachodniej, północno-wschodniej i tutaj na południu w Zakopanem pojawiały się przejaśnienia, natomiast na pozostałym obszarze zachmurzenie duże do całkowitego. No i opady. Opady przede wszystkim w Polsce południowej, szczególnie województwo dolnośląskie, województwo opolskie, województwo śląskie oraz województwo warmińsko-mazurskie. Tam tych opadów jest najwięcej, na pozostałym obszarze, szczególnie w Polsce południowej, tych opadów jest mniej i powinny być one już słabe. To, co widzieliśmy, te zachmurzenie, które widzieliśmy, związane jest z frontami atmosferycznymi niżów ELFI, którego front atmosferyczny rozciąga się od Polski po Bałkany aż po Turcję. Jest to falujący front atmosferyczny, szczególnie w południowym segmencie. Dzięki, dzięki temu tam występują właśnie burze, które lokalnie są dosyć intensywne. Natomiast nad zachodnią Europą, przede wszystkim nad Wyspami Brytyjskimi, mamy niż Florentina z frontem ciepłym oraz frontem chłodnym. Tak jak wspominałem, wyż Lars nad Hiszpanią. Jeśli chodzi o pogodę w kolejnych godzinach nad Polską, niewiele się zmieni, ponieważ nadal będziemy, będzie nad Polską dom, będzie dominowało niskie ciśnienie związane z niżem ELFI i właśnie z tym frontem atmosferycznym, który z południa w kierunku północnym się rozciąga. Temperatury dosyć wysokie to złe słowo, mrozów już nie ma, natomiast temperatury są dodatnie w Polsce zachodniej, centralnej, ale w Polsce zachodniej w godzinach popołudniowych te temperatury będą najwyższe, dzięki temu właśnie, że ten niż ELFI też zaciąga nam to powietrze z południa, z nad Morza Czarnego. Wiatr jeszcze na krańcach wschodnich może być troszeczkę silniejszy, trzydzieści do czterdziestu kilometrów na godzinę, ale w kolejnych godzinach powinien już ustąpić, no i sytuacja powinna nam się już uspokajać. Natomiast zachmurzenie i opady, jakie będą występowały w południe, po południu, zerknijmy sobie. Przede wszystkim nadal Polska południowo-zachodnia, województwo dolnośląskie, województwo opolskie. Tutaj tych opadów powinno być najwięcej. Ta strefa opadów będzie się rozciągała aż po województwo warmińsko-mazurskie, ale w centralnym obszarze powinno być tych opadów już mniej. Na zachodzie możliwe są już przejaśnienia w godzinach południowych, po południu lokalnie pojawi się trochę więcej słońca, na pozostałym obszarze niestety zachmurzenie całkowite. Temperatury szczególnie po południu około godziny trzynastej, czternastej wzrosną nam na zachodzie do czternastu nawet stopni Celsjusza, więc tamte temperatury będą dosyć wysokie. Również dosyć wysokie temperatury będą na pograniczu województwa małopolskiego z województwem podkarpackim. Tutaj będą dosyć dobre warunki do utworzenia się komórek konwekcyjnych i burz na pozostałym obszarze od czterech do siedmiu stopni Celsjusza. Tak jak wspominałem, wiatr będzie słaby, przy czym w Polsce wschodniej powieje troszeczkę mocniej, tam do trzydziestu kilometrów na godzinę, lokalnie do czterdziestu, również na krańcach południowo-zachodnich również jest taka możliwość. Prosiliście o to, żeby dać Wam znać, z których kierunków wiatr będzie wiał. Na wschodzie Polski ze wschodu w kierunku zachodnim, na południowym zachodzie z zachodu w kierunku wschodnim, natomiast na obszarze od województwa pomorskiego po województwo śląskie te porywy raczej z północy do południa, ale tamte porywy wiatru powinny być naprawdę bardzo słabe. No i przejdźmy teraz do tego, co nas bardziej interesuje, czyli do konwekcji w dniu dzisiejszym. Jak widzimy tutaj na Swiss H D, na Meteologix, mamy, tak jak wspominałem wcześniej, dużo opadów deszczu, szczególnie na pograniczu województwa dolnośląskiego oraz opolskiego. Natomiast nas interesuje obszar województwa małopolskiego, po części również województwa podkarpackiego, ponieważ tam napłynie trochę cieplejsze, ale bardziej niestabilne powietrze związane właśnie z tym niżem ELFI. Tutaj będziemy mieli też końcówkę tego frontu atmosferycznego, o którym wcześniej mówiłem, i temu obszarowi się przyjrzyjmy. Energia potencjalna dostępna drogą konwekcji już w godzinach południowych zacznie się pojawiać. Nie będzie to duża wartość, bo będzie to od pięćdziesięciu do osiemdziesięciu bądź dziewięćdziesięciu dżuli na kilogram i w godzinach wieczornych powinna zanikać, ale na tym obszarze jest szansa, pojawia się tak zwane paliwo do tego, żeby jakieś burze nam chociażby przez jakąś chwilę potrwały. Co więcej, tutaj, gdzie będą wypiętrzać się komórki konwekcyjne, one być może nie będą jakieś silne, nie będą dawały silnych burz, ale lokalnie może spaść mały grad do pół centymetra średnicy. Jest szansa na to, że w województwie małopolskim taki drobny grad spadnie podczas przechodzenia takiej komórki konwekcyjnej. Ścinanie wiatru co prawda nie będzie duże, natomiast ogólnie parametry są całkiem ok do tego, żeby gdzieniegdzie tutaj właśnie w tym województwie, w tym województwie zagrzmiało. W związku z tym również sieć obserwatorów burz wydała ostrzeżenie, marginalne zagrożenie burzowe dla województwa małopolskiego, południa województwa świętokrzyskiego, zachodu województwa podkarpackiego, dla województwa również śląskiego i południa województwa opolskiego przed słabymi, ale jednak burzami, które tam będą mogły wystąpić. Te burze, które tam wystąpią, nie powinny być w żaden sposób długotrwałe, natomiast warto liczyć się z tym, że mogą one tutaj jednak być. Po całą prognozę zapraszam do strony obserwatorzy kropka info, tam więcej informacji na temat tej prognozy. Ja zapraszam ze swojej strony do instalacji aplikacji Monitor Burz, żeby być na bieżąco z aktualnościami związanymi z pogodą i z burzami, oraz zapraszam do subskrypcji naszego kanału. Dziękuję serdecznie i wszystkiego dobrego. Widzimy się w kolejnym materiale.